Witajcie, z tej strony Woderion i w tym odcinku Flash zmierzy się ze swoim największym koszmarem w omówieniu serialu The Flash sezon siódmy, odcinek piąty. Rozpoczynamy nasz serial, nasz właściwie odcinek od tutaj wspomnienia z poprzedniego odcinka, gdzie właśnie Flash walczy z tą wielką, przypakowaną kobietą. Moim zdaniem jest to właśnie, nie powiedziałem tego w poprzednim omówieniu, jest to właśnie, gdzie właśnie była właśnie ta burza Speed Force. To nie tylko była Speed Force, też była tam Strength Force, różne te inne moce. Barry dostał moc szybkości, on to właśnie ta kobieta dostała, też ją trafił piorun, ale nie dostała Speed Force, a właśnie moc siły, tak jak to było w komiksach, też były te różne siły. No i widzimy właśnie, że Flash nie zasypie całe noce, no i też dnie pewnie, żeby właśnie znaleźć i dowiedzieć się, kim właśnie była ta, ta meta. Już właśnie naprawdę się nie wysypie i Alice właśnie go namawia do tego właśnie, żeby, żeby odpoczął. No ale cóż, nie dane jest im właśnie pogadać, więc bo właśnie przychodzi Cisco właśnie i pokazuje im te y, rozdzielone już Cisco i, i, i rozdzieloną właśnie w Killer Frost i, i Caitlyn. No Flasha <laughs> reakcja jest naprawdę niesamowita, po prostu go to strasznie podnosi z krzesła, no właśnie. No właśnie, nawet i potem Barry mówi, że czy nie widzi podwójnie, a właśnie to Cisco się zamówił z Frost, że właśnie będzie taka reakcja niesamowita. No i cóż, no, wygrała zakład tam parę dolarów, musiał jej Cisco no, zapłacić. W kolejnej scenie mamy od razu prezentowane, tak właściwie <laughs> atakuje Cecil Meta, która nazywa się Psycho. On właśnie używa mocy, no takich mocy właśnie strachu, największego strachu oponenta, wykorzystuje strach przeciwko niemu właśnie. To jest dosyć fajny, dosyć fajny przeciwnik, fajnie można się z nim bawić, troszkę jak taki z Kregrą z Batmana. No później nasza to jest dosyć taka ciekawa scena, gdzie właśnie Killer Frost i Cisco no, tłumaczył to w swoich językach, to właśnie rozdzielenie ich. No Caitlyn to wiadomo, w, jak to doktor, a, a Killer Frost no, zwyczajnym językiem, który raczej każdy powinien zrozumieć. No a potem alarm wybija, więc no bardzo tutaj nie podyskutują właśnie nawet i o tej kobiecie, o tej siła Force, Strength Force.
Potem widzimy właśnie ładowania Speed Force, czy tych właśnie piorunów. I widzimy, że tam jakaś kobieta, kurczę, jest na samym już czubku, więc no Barry jedynie co może zrobić, to ją złapać. I ta scena jest bardzo <laughs> fajna, mi się bardzo podobała, jak on biegł. Myślę, że lepiej niż Flash właśnie w, w Justice League, to na pewno. I powrót Speed Force. Tak właśnie teraz nam tutaj ta kobieta, która spadała no, z tego pioruna, no, mogliśmy się tego spodziewać, to jest właśnie Speed Force, którą, która właśnie pod postacią Matki Borekcji zawsze się tak objawiała mu. No teraz tutaj powróciła, więc można już powiedzieć, że ta Speed Force już jest odrodzona, już wróciła. Ale co tutaj się stało właśnie z tą naszą Speed Force? No nie dowiemy się, no bo ponieważ właśnie ona jest w śpiączce, ma właśnie strasznie mało tej prędkości, no Speed Force ma mało prędkości, no to jest dosyć ciekawe tutaj w tym momencie. Gdy Barry właśnie dał jej swój zegarek, no to wtedy <laughs> był czerwony kolor, czyli właśnie bardzo, ale naprawdę bardzo mało prędkości, wręcz brak prędkości, więc no będziemy musieli czekać, aż się ono obudzi, wtedy coś będzie wiedzieć oczywiście <laughs> więcej właśnie, co ona tutaj właściwie robi. No też możliwe, że sama nie będzie wiedzieć, więc no zobaczymy. W kolejnej scenie no Cisco majstruje właśnie z tym urządzeniem, gdzie Firestorm, gdzie właśnie Stein i tam ten drugi właśnie, no żeby Firestorm połączyć, pamiętacie, jak w poprzednich odcinkach to były dwie osoby Firestorm i dzięki temu, no pewnie będzie można i Kathleen i Snow teraz, i znaczy Kathleen, Snow i Killer Frost właśnie połączyć, no ale że Frost właśnie tak się spojrzała na ten, na ten właśnie stoper Firestorm, no już rozumiem, że właśnie ona gdzieś go schowa, czy zniszczy, bo, bo nie chce dzielić jednego ciała z Kathleen, tak mi się właściwie wydaje, że tak to będzie, tak to zasugerowali twórcy tą sceną właściwie. No i kolejna scena właśnie, policjanci walczą z potworem, którego tego właściwie nie ma, no ale oni, którzy go właściwie <laughs> widzą, no i też dosyć, no na początku to zabawne jest, no bo Flash nic nie widzi, ej, tam nic nie ma przecież, o co chodzi, tak dziwnie się właściwie patrzę na tych policjantów, no a potem dopiero się dowiadujemy, dlaczego oni to widzieli. Nasz główny przeciwnik w tym odcinku, czyli Psycho, no troszkę wygląda jak postać z Power Rangers, no yy, nie będę was oszukiwać, no ale bardzo fajną ma moc, to właściwie no wywołuje największy strach twój, pokazuje ci właśnie czego się najbardziej boisz i wykorzystuje to przeciwko tobie, a to już mówiłem tak właściwie. No i wtedy Psycho pokazuje największy właśnie Największy koszmar Barry'ego, czyli właśnie <laughs> tutaj jego dwóch największych wrogów. Brakowało zooma, ale dobra. Był tu najpierw Reverse Flash, który no był szybszy, to jest jego właśnie największy strach, że Reverse Flash jest szybszy. Jakoś Barry nie mógł nic z tym zrobić. No i potem był właśnie <laughs> Savitar, czyli zła wersja jego, jakby taka ze złej przyszłości, który nabije go na, na właśnie swoje ostrze i wtedy no Flash dosyć dziwnie, ale kurczę, lew mógł leci na jego właśnie emblemat Flasha, więc no to jest dosyć ciekawe, czy on może umrzeć teraz tutaj w tej sytuacji, w tym koszmarze. No to jest strasznie interesujące. No właśnie to, co widzieliśmy na zwiastunie, czyli jego emblemat po przebity właśnie przez emblemat tym, Flash, tym właśnie ostrzem Savatara. To jest strasznie ciekawe, co się teraz stanie ze Flashem. Bo raczej to jest tylko halucynacja, nie może tam zginąć. No tak jakby. To przebicie nie było zbyt mocnym problemem dla Flasha, no bo jego super yy, prędkość, super speed healing, to właściwie szybkie leczenie. Dzięki Speed Force właśnie załatwiło sprawę i szybko się wyleczył właśnie z tego obrażenia, ale jak widać te koszmary mogą zranić naprawdę nawet nas i pozabijać, więc to jest naprawdę też i no trudny przeciwnik będzie w tym odcinku. No i jednak z Cecil dochodzą do wniosku, że to jest właśnie ten sam przeciwnik, że ten właśnie Meta jest też odpowiedzialny za to, że właśnie Cecil miała ten koszmar na początku właśnie odcinka. No i teraz będą wpadli na pomysł, że obroża przeciwko Grodowi właściwie, którą się nakładało w pierwszym sezonie, którą nakładał Flash na głowę, że właśnie Grodd nie mógł zawładnąć jego umysłem. To jest właśnie dobry pomysł. Mam nadzieję, że to właśnie wypali. Może wypali, bo to tłumiło jakby wejście do głowy, no a to, to jest, to działa raczej podobnie. W ostatniej cenie, no okazało się to, co przewidywałem, czyli właśnie Killer Frost rozwala te urządzenia Firestorma, ona nie chce się w sumie połączyć z Kathleen, chce mieć swoje własne ciało. Psycho, kolejny atak właśnie jego, no i tutaj dosyć ciekawy właśnie <laughs> moment, gdy właśnie mówi ulubiony tekst Kapitana Ameryki.
Oh, I could do this all day.
No ale nagle pojawia się Flash, żeby go powstrzymać. Właściwie nie tylko Flash, ale też i Mecha, <laughs> Vibe i Killer Frost.
No i mają właśnie te urządzenia, które były to przeciwko królowi dosyć przydatne, więc zobaczmy, czy pomogą właśnie w największym strachu, jaki może im napędzić Psycho. No i niestety to wcale nie podziałało. Dalej może największe koszmary pokazywać teraz, no, dla nich, dla swoich przeciwników i właściwie ofiar. I właśnie Caitlyn, i czy tam raczej Killer Frost, <laughs> największym strachem jest to właśnie, że idzie do więzienia i kto właśnie, kto ją właśnie wsypał, żeby właśnie poszła do więzienia, to jest właśnie Caitlyn Snow, to jest jej właśnie naj-, największy właśnie strach. Po tym właśnie wydarzeniu Flash używa no, swojego pokazowego numeru, czyli właśnie błyskawicy prędkości. No, razi go błyskawicą, strzela z niego błyskawicą. No ale no, to na naszym Psycho właściwie nie robi wrażenia. Jestem właśnie to już naprawdę no, zdziwiony, że tu już wcale nikt nie robi, nikt, nikt nie robi wrażenia z tej błyskawicy właśnie Flasha. Czy już wszyscy się odpornili na nią, czy co? Jest naprawdę dziwne. No i teraz dla Flasha pokazuję jego naprawdę, naprawdę najgorszy strach, naj-, no, najgor-, tego, co się najbardziej objawia Flash, czyli właśnie gdy Flash zawiedzie właśnie, gdy zawiedzie wszystkich, no i widzicie, co się stało, no. Vibe nie żyje, Katie nie żyje, Frost nie żyje, wszyscy nie żyją właśnie przez niego, bo, bo zawiódł Flash, zawiódł. Kolejna scena. Fotel Devo. Tutaj widzimy właśnie fotel Devo i to jest dosyć ciekawe właśnie, że oni tutaj trzymają to wszystko. W tym właśnie Star Labs. No będzie co podziwiać właśnie w Muzeum Flasha, gdy powstanie. Właśnie Muzeum Flasha, ale po kolei. Właśnie on mówi właśnie Flash, czy tam Barry Allen, pada na pomysł właśnie, że Cecil, skoro ona ma takie moce, może powstrzymać naszego Psycho, przez to właśnie, że <laughs> siądzie na fotelu, no i że ona ma takie moce, jakie ma, to może zrobić tak jak Devo. Psycho używa właśnie swojej mocy, żeby na całym mieście. No i właśnie udaje mu się bardzo fajnie. Tutaj chaos tworzy dzięki temu w Central City. No wszyscy dostają właśnie ataku paniki. No przez te jego moce. To, to Scarecrow po prostu no, no siada. No, on ma takie moce, jakie on nawet nie śni, żeby właśnie dzięki swojemu gazowi, no nawet nie śni o takich mocach, jakie ma właśnie Psycho. No i Cecil używa tego fotelu Devo. No i może wyczuć wszystkich i wyczuwa i Barry'ego. A Barry, no, a Barry, no właśnie tutaj walczy wewnątrz koszmaru swojego.
A Cecil mu jak, jakby no, pomaga właśnie z tego krzesła Devo. No i dosyć ciekawa i to jest no, poruszająca scena, gdy właśnie y, widzimy zombie, które obwiniają Barry'ego właśnie o to, że zostali zabici, że Flash ich nie uratował. A nagle Flash się przełamuje, mówi, że boi się, nie pozwoli, żeby ten strach na nim zapanował. No i dzięki temu, dzięki tej odwadze i nawet i Cecil to wyczuła i dzięki tej odwadze wykorzystała tą odwagę Barry'ego, żeby właśnie wszystkich obudzić z tego koszmaru. No i uratowali w ten sposób właśnie Central City, jest to propsy dla nich. Pokonali Psycho, a tak właściwie Psycho, dzięki, no gdy ta fala Cecil go trafiła, no po prostu rozpłynął się w powietrzu. Barry właśnie dostaje dosyć dziwnego ataku. Musi zacząć biec, a potem się właśnie budzi nasza Speed Force. Mówi, że to jest nowa forma fizyczna, nie jest do niej przyzwyczajona, dosyć dziwne, bo wszystko ją boli. I to jest, moi drodzy, właśnie <laughs> dowód na to, że ona zostanie na razie w Team Flash. Będzie tutaj jedną z członkinią właśnie Teamu Flash. Ciekawe, czy będzie miała mocy Speedstera, to było interesujące. Może stanie nową Jessie Quick. No, to, to by byłoby strasznie fajne. To byłoby, moi drodzy, na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Był on naprawdę niesamowity. Powrót właśnie Reverse Flasha i Savatara, no, chociażby w wspomnieniach to jest naprawdę super w tym koszmarze. Naprawdę fajnie pokazane w największy koszmar Flasha, a to wszystko właśnie jeszcze fajniejszym właśnie przeciwnikiem. Naprawdę, jeśli tacy przeciwnicy będą w tym sezonie, to naprawdę każdy sezon będziemy oglądać naprawdę no, z wielką ciekawością. I no już nie <laughs> mogę się doczekać następnego odcinka, gdzie właśnie będzie powrót do przeszłości, będzie w czas właśnie yy, nasi tutaj chyba Cisco i w, ktoś tam jeszcze ma trafić właśnie do przeszłości. Chyba Chester ma z nim trafić, tak mi się wydaje, tych dwóch, no. Gdzie właśnie do przeszłości, gdzie właśnie <laughs> będzie ich Flash musiał wyciągnąć, więc to jest naprawdę, to naprawdę będzie, moi drodzy, ekscytujące i naprawdę fajnie będzie zobaczyć, gdy Flash znowu wróci, zrobi time travel. To było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Trzymajcie się i do usłyszenia.